Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza liturgia i szczególne jej znaki uobecniają najwyższe wydarzenia w dziejach świata. Jest to szczególna noc, jak usłyszymy w orędziu wielkanocnym. Przez zmartwychwstanie Chrystusa wypełnia się obietnica Starego Przymierza i ludzkość zostaje wzbogacona, wyswobodzona z niewoli grzechu i śmierci. Liturgia jest dziś bogata w wiele znaków. Główne symbole to światło i woda oraz modlitewne czuwanie. Światło, które jak płomień oświeca i pozwala zobaczyć wszystko dookoła, oraz woda, która oczyszcza i obmywa. Czuwanie rozbudza w nas pragnienie bycia ze Zbawicielem. Za chwilę rozpoczniemy Wigilię Paschalną od liturgii światła. Poświęcone zostaną ogień i paschał. Następnie zapalony paschał, symbol Chrystusa zmartwychwstałego, zostanie w uroczystej procesji wniesiony do kościoła. Od niego też odpalone zostaną nasze świece na znak tego, że i my przyjmujemy zmartwychwstałego Chrystusa do, nas, do naszego życia, aby oświecał nasze drogi. Także dzisiaj komunia będzie udzielona pod dwiema postaciami. Bardzo prosimy, aby do komunii w pierwszej kolejności podchodziły osoby z chóru, a na końcu osoby z nawy głównej. Formuje się procesja do kościoła, na czele której idzie diakon niosący paschał. Za paschałem idą celebransi posługujący. Na wezwanie światło Chrystusa odpowiemy słowami: Bogu niech będą dzięki. Ministranci po drugim wezwaniu odpalają świecę od płomienia paschału i przekazują go wiernym. Istnieje głęboka wymowa stopniowego rozpraszania ciemności przez światło Chrystusa. Z Jezusem przechodzimy z ciemności śmierci do światła nowego życia.
Światło Chrystusa.
Światło Chrystusa. Światło Chrystusa. Światło Chrystusa.
Stojąc z zapalonymi świecami, będziemy słuchać orędzia wielkanocnego i razem z diakonem dziękować Bogu za dar odkupienia. Podziwiając jasność płomienia świecy paschalnej, radujmy się, że Chrystus zmartwychwstały opromienia swoim blaskiem całą ziemię i każdego z nas. Dzięki Niemu jesteśmy wolni od mroku i strachu śmierci.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Po upływie szabatu, o świcie pierwszego dnia tygodnia, przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. Postać jego jaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg. Ze strachu przed nim zadrżeli strażnicy i stali się jakby martwi. Anioł zaś przemówił do niewiast: Wy się nie bójcie, gdyż wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak zapowiedział. Przyjdźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał, a idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom: powstał z martwych i oto udaje się przed wami do Galilei. Tam go ujrzycie. Oto, co wam powiedziałem.
Pospiesznie więc oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do Niego, objęły Go za nogi i pokłon Mu oddały. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Najlepiej widzi się tylko sercem, a to, co w życiu najważniejsze, jest niewidoczne dla oczu. Być może kojarzymy ten cytat z książki pod tytułem Mały Książę. Często rozpoczynam od niego moje homilie w trakcie ceremonii ślubnych. Dzisiaj przywołuję akurat tą homilię, przywołuję te słowa ze względu na to, że prowadzi nas dzisiejsza liturgia słowa do tego, że każdy z nas musi zapytać, czy dasz wiarę? Czy zobaczysz nie tylko swoim ludzkim wzrokiem, wzrokiem, który jest przeciwnością ślepoty, takiej fizycznej, ale czy będziesz w stanie patrzeć sercem na ten pusty grób, którego symbolicznie, który grób symbolicznie również znajduje się u nas. Bohaterkami dzisiejszej liturgii słowa są dwie kobiety, Maria Magdalena, druga Maria, które przychodzą, by obejrzeć grób. Jeżeli chodzi o kulturę Izraela, to było w niej tak, że ludzie przychodzili przez kolejne trzy dni do grobu, gdzie pochowano ich bliskich, żeby przekonać się, czy na pewno nie żyją. Po co tak robili? Robili tak, ponieważ wtedy nie dysponowano tak dobrą wiedzą z dziedziny medycyny. Nie było lekarzy po prostu. Ludzie stwierdzali czyjąś śmierć na podstawie tego, czy ciało wydaje woń rozkładu. I ciągle mieli tą nadzieję, że jeżeli ta woń jest niewyczuwalna, a nie była, ponieważ ciała osób zmarłych namaszczano wonnymi olejami, to liczyli, że wrócą do życia. Dzisiaj powiedzielibyśmy, że oczekiwali tego, że być może mieli też szczęście. Nastąpiła tutaj śmierć kliniczna, czyli taka śmierć, z której możemy jak gdyby powrócić znowu do świata żyjących. Zwróćmy uwagę na samego Jezusa Chrystusa, który dowiaduje się o śmierci jego wiernego przyjaciela.
Chodzi mi tutaj o Łazarza, którego niektórzy komentatorzy biblijni podejrzewają, że może być autorem czwartej Ewangelii. Mówili, że faktycznie miłował Łazarza i doskonale wiemy, że Jezus nawet zapłakał, dowiadując się o jego śmierci, widząc jego płaczącą rodzinę, jego rodzeństwo, Marię i Martę. Jezus celowo się spóźnił. Przyszedł po czterech dniach, żeby każdy wiedział, że już na pewno Łazarz nie żyje. Jeżeli chodzi o zmartwychwstanie Jezusa, znowu celowo się spóźnił. Bowiem Jezus przez trzy dni, po, trzy dni pozostawał we wnętrzu ziemi. Tak jak słyszeliśmy w jednym z odczytywanych przed chwilą czytań zaczerpniętych z Pisma Świętego, Jezus jest symbolem również ziarna wrzuconego w ziemię, czyli do grobu, które wydało plon obfitem. Jezus Chrystus przez trzy dni przebywał we wnętrzu ziemi. W jaki sposób jest to także symbolicznie odczytywane przez naród wybrany, ale również przez ludzi współczesnych? Dlatego, że jeżeli chodzi o śmierć, którą zginął Jezus Chrystus, istniały dwa typy ukrzyżowania. Jeden z tych typów ukrzyżowania to ten, którego doświadczył Chrystus. Przybicie rąk i nóg do drzewa krzyża z użyciem gwoździ. Tacy skazańcy umierali zazwyczaj wcześniej. Ale był jeszcze inny typ śmierci, który polegał na tym, że do krzyża przywiązywano człowieka linami. Jeżeli chodzi o żołnierzy rzymskich, w przypadku Jezusa był to setnik, czyli ten, który dysponował mniej więcej trzydziestoma paroma żołnierzami. Dlaczego nie stoma? No bo reszta zginęła w walce. Jeżeli chodzi o setnika, który przybył do Jezusa Chrystusa, to on przebił jego serce włócznią. Ale jak się okazuje, żołnierze rzymscy nie zawsze tak bardzo przykładali się do wykonywania swoich obowiązków i nieraz bywało tak, że skazańcy byli zdejmowani z krzyża bez wcześniejszego łamania goleni. Dlatego też okazywało się, że nieraz, kiedy kogoś położono na zimnym kamieniu jego grobowca, odzyskiwał życie, bo nigdy go nie stracił. Jest to jedna z hipotez, poprzez którą też ludzie nieraz starają się podważyć to, że Jezus naprawdę umarł. Mówią, on nigdy nie umarł. On odzyskał przytomność. No, dla nas dowodem jest to, że serce Jezusa zostało otwarte włócznią. Ale tak jak widzimy, ta noc nie tylko jest wypełniona blaskiem, ale również wielu z osobom tamtych czasów, ale i współcześnie blask tej nocy przeszkadzać może. Zwróćmy uwagę chociażby na Marię Magdalenę i drugą Marię, które przychodzą do grobu Chrystusa. Odnajdują kamień, który był odsunięty od grobu, co stało się na skutek być może jakiegoś trzęsienia ziemi. Spotykają się z aniołem. Zadaniem kobiet jest udanie się do apostołów i opowiedzenie o tym, że spotkały anioła, odkryły pusty grób, ale również, że za chwilę także spotkały Chrystusa. Mają nieść świadectwo o zmartwychwstaniu Jezusa, ale Równocześnie pojawiają się żołnierze, którzy, co ciekawe, byli zaprawieni w boju i odporni na przeżywanie szoku, jakiejś traumy. Tymczasem obecność anioła sprawiła, że oni są jak gdyby martwi. Martwi są wszyscy ci, którzy nie potrafią przyjąć zmartwychwstania. I mamy teraz bardzo wyraźny kontrast między kobietami, Marią Magdaleną, drugą Marią i żołnierzami. Z jednej strony Maria Magdalena oraz druga Maria, które idą nieść wieść, wieść o tym, że Jezus zmartwychwstał, że Go widziałem. W tamtych czasach, jeżeli chodzi o świadectwo kobiet, to niestety było tak, że temu świadectwu nie dawano wiarę. Dlatego chociaż one są apostołkami apostołów, to jednak głoszenie zmartwychwstałego będzie przede wszystkim zadaniem wybranych przez Niego uczniów, których, co ciekawe, mimo zdrady Szymona Piotra, Jezus nazywa już teraz nie apostołami, nie uczniami, ale mówi, że są to Jego bracia. Zupełnie inną postawę w odniesieniu do postawy kobiet reprezentują żołnierze. Za przyzwoleniem jednego ze swoich przywódców mają oni mówić o tym, że gdy spali, to ciało Jezusa Chrystusa zostało wykradzione. I w ten sposób też widzimy, że wraz z blaskiem zmartwychwstania Chrystusa niestety roztacza się równolegle także i ciemność kłamstwa. Nie wszyscy chcą przyjąć tą prawdę, nie tyle, że nie potrafią, ale nie chcą o niej słyszeć. Pojawiają się również inne hipotezy, jak mogło być to możliwe, że Jezus Chrystus tak naprawdę nie zmartwychwstał. Niektórzy mówią o tym, że mógłby sam wyjść i opuścić grób. No a ci, którzy bronią zmartwychwstania Chrystusa, mówią, jak to możliwe, żeby sam odsunął ten wielki kamień, do którego odsunięcia było potrzebnych przynajmniej kilkoro albo kilkunastu silnych mężczyzn. Jak mógł pokonać żołnierzy, których sam Piłat wyznaczył do pilnowania grobu? Swoją drogą, jeżeli chodzi o ten zatoczony kamień, który został przesunięty wtedy, gdy miała miejsce angelofania, czyli pojawienie się anioła, to pokazuje nam to jednocześnie, że Bóg jest potężniejszy, Jego władza sięga dalej niż władza ziemska, wyrażona w tym przypadku przez Piłata, który kazał zatoczyć na grób Jezusa Chrystusa ten właśnie wielki i ciężki kamień. Idąc dalej, są też tacy, którzy mówią o tym, że ciało Jezusa Chrystusa mogło zostać wykradzione. Ale zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli chodzi o ciało Jezusa Chrystusa, było owinięte bandażami. Owinięcie ciała bandażami wymagało bardzo dużo czasu. Takie ciała osób zmarłych były owijane w bardzo mocny sposób. Dlatego, żeby wykraść ciało Jezusa Chrystusa, byłby potrzebny czas. No i znowu, kto martwiłby się o to, żeby na powrót poukładać te płótna, w które zawinięty był Jezus Chrystus oraz chustę, która była na jego głowie, żeby zostawić w grobie, zostawić w nim porządek.
Jeżeli chodzi o Marię Magdalenę i drugą Marię, możemy zauważyć także w odniesieniu do liturgii słowa dnia jutrzejszego, niedzieli Zmartwychwstania, że następuje pewne stopniowanie tych, którzy widzą coraz lepiej. Mianowicie Maria Magdalena i druga Maria są na tym pierwszym etapie. Zauważyły otwarty grób i kamień odsunięty od grobu. Mają niesamowite szczęście, o którym jeszcze za chwilę wspomnę. Nieco dalej sięga kolejny z uczniów, pierwszy z uczniów, który przybywa do grobu, najmłodszy prawdopodobnie, święty Jan. On po drodze wyprzedza Szymona Piotra. Wyprzedza Szymona Piotra i niektórzy mówią, o, Szymon Piotr to on już miał swoje lata. Jan był młodszy, z pewnością. Ale może warto odwołać również do komentarza księdza profesora Artura Maliny, który powiedział, że Piotrowi o tyle było trudno biec, o ile trzy razy zaparł się Chrystusa. Nie rozmawiali do tej pory. Nie wiedział, czego ma oczekiwać. On sam nie wiedział, czy chce przyjąć to zmartwychwstanie. To dla niego było trudne spotkać Jezusa, którego aż trzy razy się wyrzekł. Przybywa do grobu jako pierwszy święty Jan i on zagląda do grobu, widzi fizycznie, że grób jest pusty. Po nim przybywa Szymon Piotr i z uwagi na to, że ma prymat Piotra, jest wyznaczony przez Chrystusa, on wchodzi do grobu, rozgląda się i zauważa ten właśnie porządek tak bardzo podobny do sceny, którą słyszeliśmy w ramach pierwszego czytania stworzenia świata. Kobiety nieraz powtarzają swoim mężom niektóre słowa z moich homilii, a nieraz mam w zwyczaju komentować opis stworzenia świata, że polega na porządkowaniu. Wtedy panie mówią, widzisz, jakie ważne jest moje zadanie w domu? Ja dbam o porządek, jestem tak bardzo podobna do tego Boga, który stwarzając świat, wyznaczał miejsce, kiedy miał być dzień, kiedy miała być noc, gdzie znajdowały się granice wód oraz gdzie znajdowała się granica ziemi, gdzie w ogóle była ziemia, gdzie pozostała cała przestrzeń kosmiczna. Szymon Piotr oraz Jan zobaczyli pusty grób. W taki sposób fizyczny. I tutaj pojawia się nawiązanie do tytułu tej homilii. To znaczy tego, że najlepiej widzi się tylko sercem, a to, co niewidoczne, to, co najważniejsze, jest niewidoczne dla oczu. Mianowicie oni zobaczyli pusty grób i dopiero wtedy oczami wiary ujrzeli, że Jezus Chrystus zmartwychwstał. To są te trzy stopnie przeżywania tej niesamowitej tajemnicy pustego grobu. Pierwszy stopień kobiety, drugi Jan, natomiast trzeci Szymon Piotr. Ale i tak najwięcej szczęścia miały kobiety. To one mogły spojrzeć na Jezusa Chrystusa jako pierwsze. To On z nimi się przywitał i powiedział: przekażcie moim uczniom apostołom, moim braciom już teraz, bo zmienił sposób odnoszenia się do swoich uczniów. Powiedzcie, że będę w Galilei.
To jest dość nietypowe. No bo dlaczego nie w Jerozolimie, tam gdzie była świątynia? Jerozolimie, która była miastem króla Dawida. No Jerozolimie, która bywa nazywana miastem świętym i wręcz jest zapowiedzią nieba. Jest to jakaś sugestia, że Jezus Chrystus został odrzucony przez naród wybrany i poszedł do Galilei, bardzo często nazywanej Galileą Pogan. Znaczy poszedł do naszych domów. Twojego, mojego. W ramach podsumowania tej homilii możemy zwrócić uwagę jeszcze na jedną sugestię, która miałaby nawiązywać do tego, że zmartwychwstanie Chrystusa jest oszustwem. Niektórzy zwykli mówić o tym, że tak naprawdę kobiety przez roztargnienie i pośpiech pomyliły groby i znalazły się w grobie zupełnie innego człowieka, albo w ogóle grobie, który był nieużywany. Tymczasem Maria Magdalena, druga Maria, były jednym z, jednymi z niewielu, które towarzyszyły Jezusowi Chrystusowi pod krzyżem, które także były świadkami Jego pogrzebu, dlatego też nie możemy powiedzieć, że mogły pomylić ten grób. No ale dzisiaj na zakończenie tej homilii pada te pytanie, czy dasz wiarę? No i czy prawdziwe jest to stwierdzenie, że najlepiej widzi się tylko sercem, a to, co najważniejsze, jest niewidoczne dla oczu. Amen.